Cześć, zapraszam na już 11. praktyczną naukę jazdy. A zapraszam będąc, nie będę ukrywał, trochę podekscytowanym, bo zrobiłem przed chwilą kawał dobrej rzeczy. Mianowicie honorowo oddałem krew. I polecam wszystkim, którzy nie mają medycznych przeciwwskazań, robić to samo, bo no to jest... Tym pomagacie bardzo mocno tym ludziom, którzy tej krwi potrzebują, na przykład po wypadkach samochodowych. Oczywiście lepiej zapobiegać niż leczyć, więc stąd ten cały cykl filmów, jak uniknąć wypadków samochodowych. I w tym odcinku po pierwsze muszę powiedzieć, że wracam, jeśli chodzi o konwencję filmów, do pierwotnej koncepcji, to znaczy takiej, gdzie będzie mniej mojej buzi, a więcej komentarzy zza kadru. A myślę, że estetycznie ten cykl na tym nie ucierpi. Co jeszcze? Znaczy, co konkretnie zobaczycie w tym odcinku? Zobaczycie moje bliskie spotkanie z pieszym na pasach, niestety. Druga sprawa to będzie też bliskie spotkanie z dziczkiem w lesie. Powiem też o tym, jak traktować pojazdy uprzywilejowane na drodze. I zdradzę też Wam tajemnicę, jak nie zostać zdmuchniętym z powierzchni ziemi przez pociąg. Zapraszam.
Zobaczcie, co się zaraz stanie. Otóż to, nagle wszystkie samochody, no prawie wszystkie, zaczynają zjeżdżać z drogi. Dlaczego? Dlatego, że jedzie karetka. To jest bardzo ładne zachowanie i tak należy się zachowywać, ale niestety nie zawsze i nie wszyscy tak się zachowują. Spójrzcie tutaj na tę drugą scenę. Jadę sobie spokojnie. Za miastem. Nagle słyszę sygnał gdzieś tam jakiś, patrzę, jedzie karetka, zjechałem. Karetka przejechała, ale jak zobaczycie zaraz na zwolnionym tempie, nie wszystkie samochody tak grzecznie zjechały. Na przykład ten czarny tutaj jedzie cały czas środkiem drogi, mimo że karetka za nim jedzie. Ten drugi również. Karetka mogła go wyprzedzić, czy właściwie podejść do wyprzedzania, tylko dzięki temu, że ja zjechałem. I to nie były wzorowe zachowania kierowców. Dlaczego nie zjeżdżają, nie słyszą, nie patrzą w lusterko? Róbcie to naprawdę. Nie słuchajcie głośno muzyki w samochodzie, tylko miejcie uszy otwarte, że tak powiem, na to, co się dzieje na zewnątrz. Uszy i oczy również w lusterku. Chciałbym teraz wrócić do poruszonego już kiedyś przeze mnie tematu myślenia nie tylko o sobie, ale też i o innych. Zobaczcie, co tu się dzieje. Widzę, że samochód, który jedzie przede mną prawym pasem, za chwilę będzie chciał wyprzedzać ciężarówkę. Więc co robię? Robię mu od razu miejsce, oczywiście upewniwszy się, że nic mnie akurat nie wyprzedza.
Zjeżdżam na lewy swój pas, on to wykorzystuje, zjeżdża na pas środkowy, dzięki czemu bez problemu i bez zwalniania, dzięki temu mojemu manewrowi mógł tę ciężarówkę wyprzedzić. To myślenie o innych czasem jednak idzie trochę za daleko. Zobaczcie, co zrobi ten samochód przede mną. Zatrzymuję się na głównej drodze po to, żeby wpuścić z bocznej drogi jeden samochód, ale nie, na tym się nie kończy. Czeka cały czas, aż jeszcze drugi samochód wjedzie. Następnie, a nie no, czeka cały czas. Trzeci samochód, czwarty. Ten człowiek przede mną zablokował na ładnych kilkanaście sekund ruch na głównej drodze, po to tylko, żeby z bocznej drogi puścić całe statko samochodów. To jest moim zdaniem lekka przesada. Z kolei warto myśleć o tym, że duże samochody potrzebują często więcej miejsca na swoje manewry niż nasze osobowe samochody. Tak jak w tym wypadku. Specjalnie zatrzymałem się trochę bliżej przed skrzyżowaniem, aby ten autobus mógł spokojnie wjechać, nie martwiąc się, że jego tylna część zahaczy o mój przód. Zmieniamy temat: piesi na przejściach. Ci, jak za chwilę zobaczycie, potrafią pojawić się na przejściu lub przy przejściu całkiem niespodziewanie, wyłaniając się za samochodów jadących przed nami. Nie zwalnia nas to z tego, żeby ich nie puścić. Na uwagę też zwraca, nawiasem mówiąc, bardzo ładne zachowanie tego kierowcy samochodu jadącego z naprzeciwka. A oto inna sytuacja z pieszymi na przejściu. Zobaczcie, co tu się zaraz stanie. Zbliżamy się do jakiegoś skrzyżowania i nagle patrzę, ten samochód zaczyna hamować, będąc przed przejściem dla pieszych. Co robię? Automatycznie od razu hamuję też, nawet nikogo jeszcze na tym przejściu nie widząc. I takie powinno być wasze zachowanie. Jeśli widzicie, że jakiś samochód hamuje przed przejściem, nie zastanawiajcie się, hamujcie też po to, żeby tych biednych pieszych tutaj nie przejechać. Potrącenie pieszych na przejściu to jest, pamiętajcie, jedno z najgorszych przewinień kierowcy. Czy ktoś z Was ma jakiś pomysł, dlaczego zatrzymałem się przed tym samochodem tak daleko? No, rozwiązanie jest dosyć proste. Zatrzymałem się, aby czekając na swoją kolejkę, nie stać na środku torów kolejowych. Dopiero kiedy ten samochód ruszy, co nastąpi za chwilę, dopiero wtedy i ja sobie ruszam. Wróćmy jeszcze na chwilę do tych szlabanów. Wyobraźcie sobie, że w tym momencie one by się zamknęły. Co wtedy trzeba robić? Jedynym dobrym rozwiązaniem jest ucieczka z taranowaniem szlabanów włącznie. Nie szkoda bowiem lakieru na samochodzie, ani szlabanu w momencie, kiedy na szali jest wasze życie.
I już prawie na koniec obiecane moje bliskie spotkanie z dzikiem. Zobaczcie, jak to wyglądało. O, tutaj sobie przebiegł tuż przed maską. I nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że ja już zawczasu zacząłem zwalniać. Zobaczcie, zwróćcie uwagę na prędkość tutaj wyświetlaną. Zawczasu zacząłem zwalniać, jakbym wiedział, że ten dzik wypadnie. Nie ma tu żadnej sztuczki ani magii. Ja po prostu o tym wiedziałem, dlatego że zauważyłem tego dzika już nieco wcześniej. Cofnijmy się o kilka sekund w czasie. O, jadę tutaj, to jest początek tej sytuacji. I tego dzika zauważyłem już w tym momencie, w tym czerwonym kółku. O, widzicie? Spójrzcie jeszcze raz, jak to wyglądało. A pokazuję Wam tę sytuację jako dowód, że warto uważnie patrzeć nie tylko na to, co się dzieje tuż przed Wami, ale i też na to, co się dzieje wokół drogi. Że warto zaprząc do pracy tak zwane widzenie kątem oka. I na koniec, co już pomału staje się tradycją moich filmów, obraz z cyklu Idiota za kierownicą, który ignoruje czerwone światło na mijańce.
Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że jakość mojego głosu, tego słyszanego zza kadru, była jakby nieco lepsza niż do tej pory. Stało się tak za sprawą tego oto mikrofonu, który dostałem od mojego syna. Adam, wielkie dzięki.